Dobry wieczór. Wielki sukces W C Kwadransa. Przez rok waliłem kubkiem w brawo, mówiąc, że oni kłamią ewidentnie, że prezerwatywa przed AIDS-em chroni, a lekarze mówią co innego. No i waliłem i uwaliłem. Mam chłopaka, który jest nosicielem, przeżyliśmy pierwszy raz, byliśmy zabezpieczeni, pisze dziewczyna, kocham go bardzo, no ale ponieważ on jest nosiciel, to ja się jednak trochę boję. Czy jest możliwe zarażenie pomimo używania prezerwatywy? Pyta czytelniczka Brawa. No i brawo pęka. <laughs> Niestety, Kasiu, na twoje pytanie muszę odpowiedzieć twierdząco. Nawet przy użyciu prezerwatywy może dojść do zakażenia <laughs> wirusem H I V. Na szczęście prawdopodobieństwo jest bardzo niewielkie. Jakie znowu niewielkie? Jedyną skuteczną ochroną przed AIDS-em jest przekazanie społeczeństwu brutalnej prawdy o tej chorobie i izolowanie zarażonych. Kto to powiedział? Nie Wojciech Cejrowski w W C Kwadransie. Profesor medycyny Kurt April z jakiego kraju? Szwajcaria. Dobre banki, zegarki w porządku, demokracja zastarzała, czekolada też w porządku. Szwajcarzy każą izolować, bo się można zarazić. Naukowcy, naukowcy dowodzą, że możliwe jest wniknięcie wirusa H I V przez śluzówkę. Znacznie aktywizuje to proces zakażania, więc groźny jest głęboki pocałunek. Naukowcy dowiedli, że dzieciak zaraził się w przedszkolu, znaczy jeden zaraził innych, bo się bawili w lizanie wzajemne. A w Warszawie otworzono przedszkole integracyjne. Ja bardzo proszę, jak się rodzice boją, niech natychmiast dzieciaki zabierają z takiego przedszkola. Według Szwajcarów wmawianie ludziom, że prezerwatywa gwarantuje bezpieczny seks, to świadome ludobójstwo. To do brawo dedykuję. A w Polsce co? Ano, naczytali się, bo w Szwajcarii to oni uważają, że nie można ogłaszać takich wiadomości o izolowaniu, bo wybuchnie panika. No i naczytały się polskie doktory, że wybuchnie panika i dyskryminacja i zachowują tajemnicę. W Garwolinie pielęgniarki wykonujące zabiegi przez sześćdziesiąt cztery dni nie wiedziały, że mają do czynienia z pacjentem chorym na AIDS. Lekarze coś przeczuwali, zrobili badania, okazało się, że chory. Utajniono wiadomość i te dziewczyny biedne, osiemnaście pielęgniarek, dziesięć salowych i trzech lekarzy nie wiedzieli, co faktycznie dolega choremu. To jeszcze może nie byłoby tak groźne, gdyby nie to, że ten sam ordynator, który utajnił informację, zalecał, by pielęgniarki nie stosowały gumowych rękawiczek, dlatego że szpitala nie stać na gumowe rękawice. Więc one cewnikowały, wenflony jakieś puszczały, pobierały krew bez rękawiczek, a zarażenie jest poprzez kontakt z krwią chorego. Jedna z nich pisze tak, że otwierała ampułkę, skaleczyła się, yy, pobierając krew, pacjent się gwałtownie poruszył, całe ręce miałam w jego krwi. Wtedy nie zwróciłam na to uwagi, Teraz przypominam sobie każdą sekundę i nie mogę spać. No ja się nie dziwię. A pan doktor, paron, panowy ordynator, <laughs> Piotr Kędzierski, apeluje o tolerancję wobec chorych na AIDS i odsyła do kina na film Filadelfia. Panie doktor Kędzierski, jak kręcono film Filadelfia, to się panu podobał, chodził pan do kina. Niech pan teraz poczyta gazety. Połowa wszystkich, którzy brali udział przy produkcji filmu, albo w tej chwili choruje po dwóch latach na AIDS, albo już zdążyła umrzeć. To ja panu ten film polecam. A tu jest następny mądrala, co to przysięgę Hipokratesa studiował. Eee, w Płocku lekarz wojewódzki. Naszli go mieszkańcy Gostynina lokalnego i powiedzieli: mieliśmy starego lekarza, został zwolniony, pan przywróci starego, co my go lubimy. A on co zrobił? Złapał pierwszą z brzegu kobietę i złamał jej rękę. Lekarz wojewódzki. Złamał rękę i przysięgę Hipokratesa przy okazji. Nie szkodzić, nie szkodzić. No a na koniec, o, do mapy pójdę. Pragniemy wraz z małżonką i całą dziesięcioosobową rodziną prosić pana o wciągnięcie Tarnobrzegu na listę ciemnogrodów. Wciągnięty. Już to był. Przy okazji załączyli wykaz apteczki pierwszej pomocy. Proszę państwa, apteczka pierwszej pomocy ustawowo obowiązuje tak jak gaśnica i trójkąt w samochodzie. I cóż tu w apteczce pierwszej pomocy kodeks przewiduje? E, gaza, bandaże, plaster z opatrunkiem, wata, agrafka, rękawiczki, prezerwatywa. A jakaż to pierwsza pomoc za pomocą prezerwatywy się odbywa? No bo życia nie chroni. Może jako opaska uciskowa albo pasek klinowy.